Zakończyłem z obserwatorem, ale widzowie, nie wiem, co się stało. Kto to jest? Napiszcie mi w komentarzu, kim ty w ogóle jesteś. Zobaczcie to. Zobaczcie ten nick. To nie jest ustawka, bo on ma, nie wiem czy... Co jest? Przecież to jest, zobaczcie, pokażę wam, to jest oryginalny Brookhaven. Tam są autka, ja mam tego Game Passa, spawnuję auta. Co on zrobił? Tu się da spawnować domki, to jest... Jak on to robi? On jest jakimś hakerem. Ne... Ty... Czy... No co jest? W takim momencie mnie wywaliło. No kurde, widzowie. Ty... C, H, Ej, Ty, hej, ty haker? Haker? Ty haker? Co jest, no? Widzowie, to jest normalne? Ja mu się spytam, czy to jest Golo Barty. Co Golo Barty? Ja nie wiem, o czym on, widzowie, pisze. Ty haker? Ja nie wiem, kto to jest. To jest moje auto. Co? On jest jakiś normalny. Nie. Widzowie. Dopiero co. No jestem. On jest hakerem. Coś się tu... Jezu, tu tylko do... Żeby zniszczyć ci kiesem, to tylko do... Po to, żeby zniszczyć ci kanał. Co? Ktoś 666. Ale co ktoś 666? Co gdzie? Gdzie on jest? Widzowie? Nie. I czemu on napisał po angielsku niewidzialny? I teraz nie, to jest... Przecież... To nie jest pełno... Co jest? Ja przecież... Ja go mam w znajomych? Gdzie on w ogóle jest, widzowie? Hejter... Jak znajomy? Przecież ja nawet takiej osóbki w znajomych nie mam. On jest jakimś hakerem ewidentnie. Co jest? Widzowie? Co się tutaj dzieje? Ty... Ja cię... Skąd ja cię mam w znaj? Skąd ja cię mam w znaj? Skąd ja cię mam w znajomych? No, a to jakiś tam typ, ale... No kurde, widzowie, to jest nienormalne. To nie jest ustawka. To jakby to był mój kolega, to by cheatów nie używał. Czy co to jest? Jakiś haker? Czy co to ma być w ogóle? To, za co dziękuję? No co jest? O, pojawił się. Pojawił się. Mój koszmar. Napiszę mu, kim jesteś. Kim Jesteś. Jesteś. Kim jesteś, mu napiszę. To się lepiej poznamy, jak mi powie. Widzowie, bo ja nie wiem, kim... Co? Kim on jest? Kim jesteś? Halo, stój, dziwaku jeden. Co to ma być? Kim jesteś? Co jest? Czemu mnie w Robloxa wywala? Co jest, widzowie? Ja się takiego gościa nie spodziewałem na serwerze. Kim jesteś? No nie, no nie gadaj. Ja się muszę go... Jak ja mam się o nim więcej dowiedzieć? Co tu się odwala? Co? Nie, nie. Widzowie, co tu się dzieje? Co okej? No on mi cały czas pisze okej, a ja nawet nie wiem, kto to jest. Nie, no chyba sobie żartujecie. Okej, widzowie, ja nie wiem co. Gdzie jest ten hejter, czy co to jest? Haker w sensie, to jest haker jakiś. To jest jakiś haker, gdzie on kurde jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Hakerze! To gdzie? Sprawdzę, czy jest na serwerze. Bla, bla, bla. Nie ma go na serwerze. Nie ma go chyba. No nie, no niemożliwe. No pięknie. No. No pięknie. No pięknie, no. Zadowolony z siebie jesteś normalnie. Ty jesteś <laughs> normalny. Widzę, obserwuję cię. Haha. Teraz mnie nie widzisz. Teraz mnie nie widzisz. Teraz mnie nie widzisz. Nic nie będę pisał mu na razie. Jestem w twoim domu w nocy? Gdy ty śpisz? No chyba sobie ze mnie jaja robicie. Co to tu tak przelatuje cały czas? Co? Znam twój adres. O kurde, to napisz. Ej, a wczoraj, widzowie, te takie same karteczki znalazłem. Przecież obserwuję cię, znam twój adres na dworze. Nie wiem, co się tu dzieje. Nie. Co on tu robi? Przecież przed chwilą go tu nie było. Ja się zmywam jeszcze dalej. Co jest, widzo? W sumie coś inny. Mieszkasz w... Co? Skąd on zna mój adres? Jezus Maria, chyba sobie ze mnie jaja robicie jakieś. Skąd on wie, gdzie ja mieszkam?
Napiszę mu, skąd on to wie? Skąd to wiesz? Co? Zniszczę cię. Nie, widzowie. On tam jest, on tam jest. I twój kanał. Ej, ja nie wiem, co on jest? Jesteś na mnie. A, dobra. Gdzie on jest? Zniknął. Co się tu, widzowie, odwala? Ja nie wiem. Czemu on lata? Czemu on w ogóle lata? Nie! Co jest? On mnie wywalił na jakiś dach. Ja stąd ja od niego uciekam, jest jakiś nienormalny. Jeszcze wie, gdzie mieszkam. Dobra, uciekam stąd szybko. Furę. Co on pisze? Nie wiem, nie rozumiem go. Nie wiem, daję prędkość 200. Turbo na 3. I uciekam, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Powodzenia. Ale czekajcie, jeszcze sprawdzę na jego... Co on robi? Czemu on tak szybko biega? Papa, widzowie.